Rolnicy z gminy Mrągowo podziękowali za tegoroczne plony. Tradycyjne dożynki odbyły się w miejscowości Polska Wieś.
Dla nas taki moment, kiedy możemy się spotkać, porozmawiać, jakimiś doświadczeniami podzielić. Dla nas to jest super, coś takiego.
Ta piękna lokalizacja w świetnej scenerii tej miejscowości, no wkomponowało nam się to wszystko pięknie i przystrojenia w samej miejscowości, takie piękne ozdoby, które stworzyli sami mieszkańcy z własnej inicjatywy, chwała im za to i naprawdę im serdecznie dziękuję, plus to, co się tutaj dzisiaj odbywa. Mamy piękne dekoracje przygotowane przez 11 sołectw, dekoracje stoisk, napitki, jadło, wszystko na tym się znajduje, jak to podczas dożynek. Piękna atmosfera, bo zawsze wśród rolników, wśród mieszkańców gminy ta atmosfera jest fantastyczna, bo my się po prostu świetnie rozumiemy.
Rolnicy z gminy Mrągowo podkreślają, że w tym roku mają za co dziękować, bo plony są udane, choć mogłyby być nieco lepsze.
Plony byłyby dużo lepsze, gdyby nie susza, ale nie jest źle, nie ma co narzekać.
Wójt Piotr Piercewicz również dodaje, że rok w rolnictwie był udany. Niestety niezbyt dobrze rysuje się przyszłość, bo rolnictwo dotyka inflacja i światowy kryzys.
Drożejące ceny nawozów, szalejące ceny ropy, oleju napędowego czy benzyny, to wszystko wpłynie w pewnym momencie na rolnictwo. Na razie plony są świetnie zebrane, bardzo zadowoleni rolnicy, natomiast trochę niepewni tego, co będzie w przyszłości.
Dożynki w polskiej wsi to nie jedyne wydarzenie, które zaplanowano w gminie w tym miesiącu. Już 17 września zapraszamy wszystkich do Marcinkowa, gdzie odbędzie się jubileusz miejscowości.
Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w Marcinkowie za 2 tygodnie, 600-lecie tej miejscowości.